Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Griezmann ośmieszony na treningu Barcelony. Neymar wrócił do treningów z Paris Saint-Germain. O czym marzy Piotr Zieliński? Wiemy, co Ibrahimović może robić po zakończeniu kariery. Iker Casillas po zawale serca wraca do piłki. Kamil Grabara w nowym klubie. Koniec sagi transferowej Matthijsa de Ligta. Piątek i jego Bottle Cap Challenge. Wywiad przeprowadzony z Neymarem został skradziony. Pod poprzednim filmem ponad jedenaście tysięcy łapek w górę. Tak jak obiecywałem, będzie powrót plakatów. Zanim to, miały być dzisiaj wyniki na konkurs o PlayStation cztery, ale ja postanowiłem, że nie chcę rzucać takiego pustego wyniku w stylu kto wygrał i tak dalej. Chciałbym zrobić takie losowanie, nagrać film z losowania, tak żebyście widzieli, jak przebiegał proces właśnie tego losowania. Dlatego wybaczcie, ale pojawi się po prostu jutro. Przynajmniej będziecie mieli pewność i wgląd na to, jak przebiegał właśnie proces losowania. A teraz przejdźmy w końcu do tych upragnionych przez was plakatów. Dzisiaj Bayern Monachium. Pierwsza propozycja plakatu to James Rodriguez, druga propozycja Arjen Robben, a trzecia propozycja to Thomas Müller. Zastanówcie się, kogo chcecie wybrać i głosujcie oczywiście w ankiecie tutaj. Muszę się wam czymś pochwalić, zostałem królem strzelców ligi. Zachęcam do wbijania do klubu Ostatni Gwizdek, jeżeli masz plus dziewięćdziesiąt overall, albo ciut mniej, ale uważasz, że jesteś dobrym graczem, no to pisz do mnie w grze, link do giery oczywiście w opisie. No i życzę miłego oglądania. W dzisiejszym materiale poruszony zostanie temat Kamila Grabary i jego nowego klubu. W związku z tym mamy dla was zagadkę. Wychowankiem jakiego klubu jest Kamil Grabara? Odpowiedź na to pytanie poznacie standardowo na końcu materiału. Już od jakiegoś czasu oficjalnie wiadomo, że piłkarzem F C Barcelony jest Antoine Griezmann. Oficjalnie Duma Katalonii zapłaciła Atletico Madryt za Francuza tyle, ile wynosiła klauzula odstępnego zawarta w kontrakcie, czyli sto dwadzieścia milionów euro. Oficjalna prezentacja nastąpiła w miniony piątek. Antoine dołączył już do zespołu, z którym przygotowuje się do zbliżającego się sezonu. W internecie można znaleźć nagranie, na którym nowy członek drużyny jest dwukrotnie ośmieszany. Jego nowi koledzy sprawdzili, jak dużą dziurę ma między nogami w trakcie popularnej gry, jakim jest dziadek. Zobaczcie sami, jak to wyglądało.
Patrząc na takie materiały wideo, można dojść do wniosku, że Griezmann bardzo szybko i bardzo łatwo złapał kontakt z nowymi kolegami. Francuz nie obraża się ani nie próbuje się odgryźć, wszystko przyjmuje z dużym dystansem. Jeżeli współpraca z nowymi kolegami będzie się układała tak jak znajdowanie wspólnego języka, transfer ten okaże się strzałem w dziesiątkę. Neymar i Paris Saint-Germain to małżeństwo, które powoli zaczyna umierać. Cały świat czeka tylko na to, kiedy dojdzie do rozwodu. Czy stanie się to w obecnie trwającym oknie transferowym? Wszystko wskazuje na to, że nie. Brazylijczyk w końcu dołączył do reszty zespołu, który przygotowuje się do zbliżającego się sezonu. Jednak jak się okazuje, dwudziestosiedmioletni piłkarz myślami jest zupełnie gdzie indziej. Myślami jest w F C Barcelonie. Po powrocie Neymara z Brazylii odbyła się rozmowa między nim a dyrektorem sportowym Leonardo. Według Mundo Deportivo była ona bardzo burzliwa. Sam Leonardo miał powiedzieć, że jeżeli pojawi się przekonywująca oferta, Neymar będzie mógł odejść. Jakie są na to szanse? Według dyrektora sportowego P S G nikłe. Transakcja będzie bardzo trudna do przeprowadzenia z uwagi na sytuację finansową Barcelony. W takim przypadku jedyną możliwością przeprowadzenia transferu jest wymiana. W zamian za Neymara do Paryża miałby trafić Ousmane Dembele lub Philippe Coutinho. dwudziestosiedmiolatek jednak powinien już powoli godzić się z myślą, że kolejny sezon będzie rozgrywał w barwach P S G. W nadchodzącym sezonie Piotr Zieliński ma być jedną z głównych postaci Napoli, które zamierza przerwać hegemonię Juventusu. Carlo Ancelotti i spółka liczą na to, że Mistrzostwo Włoch w końcu powędruje do Neapolu. Sam to przyznał reprezentant Polski, dla którego Scudetto jest marzeniem. Moim marzeniem jest wygranie Scudetto z Napoli. To byłoby wyjątkowe dla nas i Neapolitańczyków, którzy zasługują na taką satysfakcję. Mamy nadzieję, że osiągniemy ten sukces. Piotr odniósł się również do swojej przyszłości. W Neapolu czuję się dobrze. Mam jeszcze dwa lata na umowie, ale negocjujemy przedłużenie. Jesteśmy prawie dogadani. My jako kibice reprezentacji Polski liczymy na to, że będzie to w końcu sezon Zielińskiego na miarę jego talentu i umiejętności. Jeżeli tak się stanie, Napoli będzie bardzo poważnym kandydatem do Mistrzostwa Włoch. Pomagać w tym będzie Arkadiusz Milik, którego temat również poruszył Zieliński. To może być jego rok, choć już w poprzednim strzelił wiele goli. Mam nadzieję, że w nadchodzącym sezonie będzie jeszcze lepiej, ponieważ jest dobrze przygotowany. Jest naprawdę silny. Zlatan Ibrahimović ma już na karku trzydzieści siedem lat. To oznacza, że wielkimi krokami zbliża się do końca zawodowej kariery. W związku z tym zaczynają się pojawiać pytania, czym Szwed może zająć się po zawieszeniu butów na kołku. Opowiedział o tym piłkarz Los Angeles Galaxy na łamach The Telegraph. Zazwyczaj nie wracam do klubów, w których już grałem, ale po zakończeniu kariery mogę zostać dyrektorem w Ajaxie. Wtedy wykonałbym lepszą pracę niż ktokolwiek, kto obecnie pełni to stanowisko. Ajax nadal jest moim klubem w Holandii. Jestem dumny, że mogłem być jego częścią, zwłaszcza wtedy, gdy widzę jego poczynania w Europie. Osiągają to, czego nikt nie oczekiwał. Ajax zbudował wielkich graczy, cudownie jest to widzieć.
Kiedy nastąpi koniec kariery Zlatana? Tego pewnie nawet nie wie sam Ibrahimović. Obecnie Szwed jest piłkarzem Los Angeles Galaxy i wciąż prezentuje ponadprzeciętną formę i umiejętności. Iker Casillas na początku maja doznał zawału serca w trakcie treningu F C Porto. Świat wstrzymał oddech na kilka godzin. Całe szczęście Hiszpan wyszedł z tego bez szwanku. Początkowo informowano, że były piłkarz Realu Madryt zakończy zawodową karierę. Sam piłkarz temu zaprzeczył, mówiąc, że o ewentualnym zakończeniu kariery poinformuje wszystkich osobiście. Obecnie trzydziestosiedmiolatek wrócił do treningów, jednak włodarze klubu mają na Casillasa nową rolę. Ma on być łącznikiem między piłkarzami a sztabem szkoleniowym i zarządem. Sam piłkarz tak widzi swoją nową rolę. Trener rozmawiał ze mną w poprzednim sezonie i powiedział, że chce, abym z nimi został blisko piłkarzy, blisko młodych zawodników, ponieważ będzie wiele zmian. Postaram się zrobić co w mojej mocy, aby pomóc kolegom. Przygotujemy się najlepiej jak to możliwe na początek sezonu. Bardzo dobre młodzieżowe Mistrzostwa Europy do lat dwudziestu jeden w wykonaniu Kamila Grabary poskutkowały jego odejściem, a raczej wypożyczeniem, z Liverpoolu do Huddersfield Town F C. Zespół ten jest obecnym spadkowiczem Premier League. W związku z tym Grabara nadchodzący sezon spędzi w Championship. Z wypożyczenia polskiego bramkarza zadowolony jest menedżer zespołu Jan Siewert. Jestem bardzo zadowolony z pozyskania Kamila. Mimo bardzo młodego wieku ma już doświadczenie w dorosłej piłce. Zbierał świetne recenzje i już mogę powiedzieć, że to niezwykle pewny siebie młody człowiek. Chcę podziękować Jurgenowi Kloppowi, że zgodził się na wypożyczenie Kamila i pozwolił mu na rozwijanie swoich umiejętności. Czy Grabara może liczyć na podstawową jedenastkę w Huddersfield? Nawet jeśli nie, to ją wywalczy i sam sobie ją weźmie. Wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że dobiega końca kolejna transferowa saga, tym razem z udziałem Matthijsa de Ligta. Według włoskich mediów młody Holender jest już w drodze do Turynu, w którym ma podpisać kontrakt z Juventusem. Pozostały już tylko formalności. Wynika to ze słów dyrektora Ajaxu Marka Overmarsa. Koniec już jest widoczny. Czekamy tylko na gwarancje bankowe Juventusu, bo Ajax jest restrykcyjny w tych sprawach. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie szybko i jestem pewien, że się uda. Juventus Ajaxowi ma zapłacić sześćdziesiąt pięć milionów euro podstawy oraz ewentualne bonusy. De Ligt podpisze z włoskim klubem pięcioletnią umowę, według której zarabiać będzie około osiem milionów euro rocznie. Niesamowita kariera dziewiętnastoletniego piłkarza. Być jednym z najlepszych obrońców na świecie, będąc jeszcze nastolatkiem. Juventus kupuje obrońcę światowej klasy na kilkanaście kolejnych lat. Bottle Cap Challenge nie zwalnia tempa. Do akcji przyłącza się coraz więcej znanych osobistości. Całkiem niedawno na naszym kanale pokazał się Sergio Ramos, który do odkręcenia butelki posłużył się językiem. Do zacnego grona dołączył Krzysztof Piątek, który do otwarcia butelki wykorzystał swoje rewolwery.
Jeżeli Piątek będzie tak samo strzelał bramki, jak otwierał butelki, możemy być pewni kolejnych kilkudziesięciu bramek w zbliżającym się sezonie. Neymar, gdy nie mógł dołączyć do pierwszych treningów Paris Saint-Germain w przygotowaniach do sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, przebywał w swoim instytucie w Brazylii. W nim został przeprowadzony wywiad, w którym Brazylijczyk miał mówić między innymi o swojej przyszłości. Jak się okazuje, dziennikarzom programu Aqui na Band została skradziona karta pamięci, na której owy wywiad był nagrany. Przyznał to jeden z reporterów Aqui na Band. Nasuwa się pytanie, czy ktoś zrobił to z premedytacją, aby na światło dzienne nie wyszły pewne fakty? Czy dziennikarze tego programu zostali zupełnie przypadkowo wybrani, a złodzieje nie wiedzieli, z kim mają do czynienia? Odpowiedź na zagadkę. Kamil Grabara jest wychowankiem ruchu Chorzów, z którego w dwa tysiące szesnastym roku trafił do młodzieżowych drużyn Liverpoolu. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!